Dzień dobry, kochani, witam was serdecznie, witam was Hanys z Kambodży. Dziś po raz kolejny. Dziś mam zamiar was zabrać na mały spacer ze mną. Myślę, że warto przyjść się kawałek i zobaczyć, co piszczy w trawie. Więc zapraszam serdecznie. Idziemy. Idziemy się przejść. Po prostu dzisiaj robimy mały rezonans po Siem Reap.
Wszystko to robię. W programach, nie, w zamówieniach, wszystko. 60 parę godzin.
Także, kochani, chciałbym bardzo serdecznie podziękować za to, że wczoraj byliście na live, pisaliście. Niestety nie wiem, co się stało, jakaś awaria znowu wyskoczyła, że nie można tego filmu wyświetlić, tego live'a. Niby na Facebooku on jest podobno, niby na YouTube go nie ma. Domyślam, co się stało, ale nie jestem pewny, więc nie będę mówił na pewno. Jak sprawdzę w 100%, to wam powiem. No cóż, jak wiecie, przygotowuję się do wyjazdu na wyspa. Powoli. A teraz może wam pokażę kawałek Siem Reap. No to idziemy. Idziemy właśnie ulicą z mojego hotelu. Tutaj obok zaraz jest bardzo fajna restauracja. Można zjeść dobre jedzonko, które często jest. Tu można kupić sobie coś. Trzeba uważać, bo dzisiaj jest dość ruch. A ja was dzisiaj zabieram na Pub Street dniem. Zobaczyć, jak nie ma tętnienia życia, nie ma muzyki. Jest tak normalnie. Ale ja was zabieram po to, żebyście sobie zobaczyli. A tym, którzy przyjadą do Siem Reap, do mojego kolegi do hotelu, to już będziecie wiedzieć, jak macie blisko na Pub Street. Bardzo, bardzo blisko. Tutaj jest market, ale on jeszcze jest zamknięty, on dopiero się otwiera wieczorami. Tu już są sklepy, w których możecie kupować różne pamiątki. Jak widzicie. Właśnie tu.
Tutaj możecie sobie iść na masaż. Wow. Panie robią masaż. Tu jest biuro turystyczne. A tu macie różne przepiękne rzeczy. Obrazy i fajne różne rzeczy do obejrzenia. Do kupienia i do przejrzenia. Jak widzicie, to tu już wszystko jest. Jest tego pełno. Tutaj pan robi... Hello? Tutaj pan robi, zobaczcie sami, jak się robi obrazy. Pan wykuwał. Piękne, gotowe obrazy możecie kupić sobie tutaj taki.
You look inside, sorry?
And check my tourist.
Oh,
Tu zobaczcie. A tutaj pan maluje już. Tu możecie różne takie rzeczy sobie kupić. Jak widzicie. Piękne, naprawdę piękne. Te obrazy można przewozić w takich specjalnych rulonach. Jest to możliwe do przewiezienia, do przetransportowania. Bez ram. Tu macie, jak pan właśnie wykuł. Różnego rodzaju, zobaczcie. To wszystko jest wykuwane, to jest ze skóry słonia. Są, wiem, bo są taki miołek. Za taki jeden obraz, który wisiał u mnie właśnie tam w salonie, był takiej wielkości, on kosztuje 450 dolarów. Wykuwany. Czas wykucia takiego obrazu to jest jakiś minimum 3 tygodnie ostrej roboty. No, także zobaczcie, pan sobie tu pyko i pyko. How long Zeit one? Complete.
1 month.
One month, jeden miesiąc. Pan mówi jeden miesiąc za taki obraz. Cały wykuć to jest jeden miesiąc pracy. Ok, thank you.
Thank you. Bye bye.
Bye bye. I to możecie sobie zobaczyć właśnie takie coś. Tu sobie możecie kupić ubrania. Hello. Różne rzeczy. Czapki i inne rzeczy. Tego tu jest wszędzie mnóstwo. I oczywiście zaraz będą restauracje. Tu się zaczyna jedna, druga, trzecia, piąta i dziesiąta i tak po kolei. Jest tego tu naprawdę masa.
Masa. Tutaj budowa idzie pełną parą. Tutaj panie też masaż robią. Możecie przyjść na masaż. Tu jest restauracja kolejna. Jest tego tutaj naprawdę i tak co kawałeczek. Jak widzicie, wszystko możecie tutaj kupić. No i kochani, właśnie doszliśmy już praktycznie na tak zwane słynne Pub Street. Skoro już tu ida, to by trzeba było jakieś piwo wypić, bo że kurde nie pił od 5 dni żadnego piwa, żadnego alkoholu. I tak trochę dziko jakoś, że nic. To już właśnie jest, kochani, Pub Street. Przed nami. Tutaj telebim duży. I tu się zaczyna już Pub Street. Tutaj zaczyna życie tętnić nocą. Tu są wtedy tuk-tuki, jest wszystko pełne, full. Restauracje i tak dalej. To wszystko tu jest w nocy. Kochani, teraz tak. Pytacie się, dlaczego moje filmiki są cicho z głosem. No niestety zepsuł mi się mikrofon. Już drugi. Obiecali, że naprawi, nie naprawili. Muszę kupić nowy mikrofon chyba. To po pierwsze. Po drugie, nie mam konkretnego sprzętu, bo niestety, ale na to wszystko mnie nie stać, żeby kupować, bo tu też trzeba żyć. Więc tak pomału, stopniowo będę się tam dokupowywał wszystko. Teraz najważniejszym priorytetem do mnie to jest wyjazd na wyspa, na Koh Rong. Tam chcę dojechać, a później zobaczymy. Teraz wam pokażę dalej. Zobaczcie, tutaj macie, to jest właśnie te pub, to jest Pub Street. To jest taka ulica jedna. Tam naprzeciwko jest drugo i tam już jest rzeka. Rzeka bodajże San, jak nie pomyliłem, San chyba. Tu macie rybki, które się możecie... No, no, thank you. Tu sobie możecie zobaczyć, możecie przyjść sobie siednąć z rybkami. One was tam będą dziubać. Tu macie, ile kosztuje masaż. Proszę bardzo. Tu jak właśnie ludzie siedzą z paznokciami, ze wszystkim. Pedicure, manicure 5 dolarów, 5 dolarów, masaż 15 i tak dalej, i tak dalej. Tu są restauracje piękne.
To jest ta słynna ulica. Hello, no, no. Tu spotkacie masa ladyboyi. Oni tu przysiadują wieczorami. Tu są stoły powysuwane, te wszystkie stoły idą tutaj, wtedy jest wszystko powysuwane, oni tu siedzą. To jest jedna, to wam pokażę później. Same restauracje, jak widzicie. Tam jest druga część, tam się właśnie bawimy w Temple. Chodzimy się bawić z klientami, z turystami. Oczywiście sami też. Ostatnio my tu byli z moją dziewczyną. Chyba kilka dni temu. Tu są też bardzo fajne restauracje.
Hello, sir.
Hello, no, no. On nie wie, że ja mam tu tylko swojego i nie potrzebuję, ale szczegół. Tak widzicie, to są wszystko restauracje. Po jednej stronie, po drugiej stronie można przyjść sobie zjeść. Nie wcale drogo i fajnie. A to jest ta słynna dyskoteka Temple trzypoziomowo. Temple Club.